W dzisiejszym programie dowiemy się, jakie najważniejsze zmiany i wydarzenia planuje M O N oraz Sejmowa Komisja Obrony Narodowej w ciągu najbliższych miesięcy. Przyjrzymy się trzem kontraktom, dzięki którym wojsko będzie dysponowało nowym sprzętem, a polski przemysł zbrojeniowy zyska szansę na stałość zatrudnienia i rozwój technologiczny. Rok dwa tysiące szesnasty ma przynieść sporo zmian dla żołnierzy w służbie zawodowej. Czekają ich wielkie wyzwania, ale i miłe rozwiązania, które pozwolą nieco lepiej funkcjonować żołnierzom i ich bliskim.
W końcówce dwa tysiące piętnastego roku członkowie Sejmowej Komisji Obrony Narodowej w pełnej współpracy z Ministerstwem Obrony Narodowej złożyli projekt do marszałka Sejmu ustawy wydłużającą służbę wojskową. Dzisiaj jest tak, że polscy żołnierze, wręcz nakazywano im, wyrzucano ich po prostu po dwunastu latach z wojska. Ze wszelkich badań socjologicznych, jakie były przeprowadzane wśród żołnierzy, odsetek żołnierzy, którzy chcieliby po dwunastu latach odejść ze służby, był na poziomie od jednego do trzech procent, czyli cały czas w granicach błędu statystycznego. Dzisiaj jest to, będzie to zmienione. Minister Obrony Narodowej, pan Antoni Macierewicz, traktuje sprawę priorytetowo. Chce dać możliwość żołnierzom dłuższej pracy na rzecz ojczyzny.
Coraz więcej żołnierzy kontraktowych, szczególnie szeregowych, dobiega tych dwunastu lat i wielu z nich zastanawia się, co dalej. To są żołnierze, którzy są bardzo poszukiwani przez międzynarodowe firmy ochroniarskie do najtrudniejszych zadań. Są zatrudniani w takich bardzo gorących miejscach na świecie, a my z nich rezygnujemy. Ten projekt nowelizacji ustawy pragmatycznej doskonale wpisuje się w podniesienie poziomu wyszkolenia, podniesienie bezpieczeństwa państwa i myślę, że, że będzie konsensus, że będzie powszechna zgoda na w miarę szybkie i sprawne przeprowadzenie tej nowelizacji.
Do tej pory było tak, że żołnierze Wojska Polskiego zawsze zostawali w tyle, jeżeli chodzi o podwyżki dla służb mundurowych. osiemnastego grudnia dwa tysiące piętnastego roku minister obrony Antoni Macierewicz podpisał podwyżki dla pierwszej grupy od stu do dwustu złotych, od starszego chorążego do generała o dwieście dziesięć złotych z jeszcze jedną zmianą. Teraz to już nie będzie dodatek do pensji, tylko jest to Kwota, która będzie włączana w pensję, liczy się w związku z tym na przykład do składek czy do emerytury dla żołnierza. Minister Macierewicz jako potencjał polskiej armii traktuje polskich żołnierzy. Właśnie przede wszystkim tych szeregowych, tych, którzy na co dzień służą, pomagają, bronią ojczyzny, są na wszystkich ćwiczeniach natowskich i o ten potencjał trzeba zadbać i, i trzeba dać tą szansę pełnej mobilizacji, dlatego że czasy są niepewne. I na każdym kroku o polskiego żołnierza dzisiaj Ministerstwo Obrony Narodowej będzie dbało tak, jak to tylko będzie możliwe. Z punktu widzenia Ministerstwa Obrony Narodowej bardzo ważną imprezą, za którą, za organizację której odpowiadamy, jest szczyt NATO. Przygotowania idą pełną parą, zabezpieczyliśmy środki w budżecie, pełne zabezpieczenie logistyczne jest tutaj też, spoczywa na nas. W związku z powyższym w pełni współpracujemy nie tylko z Ministerstwem Spraw Wewnętrznych i Administracji, ale także z Ministerstwem Spraw Zagranicznych. Dla Polski ten szczyt jest bardzo ważny. Chcemy uzyskać jasne i trwałe gwarancje powstania w Polsce baz natowskich. Polska zamyka wschodnią ścianę Sojuszu Północnoatlantyckiego. Wiemy, co się dzieje na Ukrainie i Polska musi otrzymać gwarancję do obrony swoich obywateli. Jesteśmy pełnoprawnym członkiem sojuszu, wypełniamy wszystkie zadania, uczestniczymy we wszystkich ćwiczeniach i będziemy oczywiście nadal to robić, bo to gwarantuje bezpieczeństwo Polsce i Polakom. I stąd ta sprawa umiejscowienia w Polsce baz natowskich jest jednym z naszych najważniejszych postulatów, dlatego też przykładamy bardzo duży wysiłek i dużą wagę do organizacji tego szczytu.
Siły zbrojne wymagają wiele intensywnej pracy. Myślę, że jest zgoda wśród posłów komisji, ażeby sprawnie debatować, ażebyśmy mogli za pół roku powiedzieć, że naprawdę zrobiliśmy dużo dobrego dla sił zbrojnych.
Wydatki na modernizację polskiej armii nie są wystarczające, ale to musi ze sobą współgrać. Po pierwsze możliwości budżetowe państwa polskie, polskie takie, które są do udźwignięcia, a druga kwestia to nie jest kwestia tylko i wyłącznie sum, które są wydatkowane, ale żeby je racjonalnie wydać, żeby program modernizacji był odpowiedzią na zagrożenia, które możemy przewidzieć i żeby też był takim programem, który wzmocni polski przemysł obrony.
Pod koniec zeszłego roku podpisano trzy bardzo ważne kontrakty dla polskiego wojska oraz rodzimej zbrojeniówki. Na wyposażenie armii trafi siedemdziesiąt dziewięć zestawów przeciwrakietowych Poprad oraz tysiąc sztuk przeciwpancernych pocisków kierowanych Spike, przeznaczonych między innymi na wyposażenie K T O Rosomak. Czołgi Leopard dwa A cztery zostaną zmodernizowane przez Bumar Łabędy do spolonizowanego standardu Leopard dwa P L.
Musimy rozwijać własny przemysł zbrojeniowy. To jest dzisiaj bardzo ważne. Jeżeli my sami tego nie będziemy robili, jeżeli Wojsko Polskie nie będzie korzystało z naszych możliwości, z naszego sprzętu, no to żaden z naszych partnerów tego sprzętu nie będzie kupował. To jest oczywiste. Rozpoczęliśmy w końcówce dwa tysiące piętnastego roku tą dobrą zmianę także dla polskiego przemysłu zbrojeniowego.
Wszystkie kontrakty, które zostały podpisane w końcówce roku, czyli kontrakt na system Poprad, modernizacja Leopardów oraz rakiety Spike. One wszystkie są bardzo ważne z punktu widzenia zarówno sił zbrojnych, jak i polskiego przemysłu obronnego. To są zamówienia, które były realizowane w ramach planu modernizacji sił zbrojnych i tak na dobrą sprawę nic nie stało na przeszkodzie, żeby one były zrealizowane wcześniej. Tutaj wyłącznie należało spotkać się, omówić szczegóły, dogadać, podpisać, a teraz pozostaje ten etap realizacji tych umów.
Najważniejszy kontrakt zawarty przez Polską Grupę Zbrojeniową to jest kontrakt na modernizację czołgów Leopard. A jest to dla Polski bardzo ważna inwestycja na blisko dwa i pół miliarda złotych, która daje także możliwość zarobkowania i pracy dla polskich inżynierów. Nie wiadomo, z jakich powodów wcześniej ten kontrakt nie był zawarty, dlaczego grano tutaj na modernizację po stronie de facto firm zagranicznych. Dzisiaj będą mogły to robić firmy polskie, polscy inżynierowie.
No jest naprawdę dobra wiadomość dla jedenastej Dywizji, że czołgi dwa A cztery ze Świętoszowa będą zmodernizowane. Będzie to czołg Leopard dwa P L. Bardzo dobra wiadomość, że znaczny udział w tej modernizacji będzie brał polski przemysł obronny. Pomimo pierwszych trudności przy pierwszym postępowaniu udało się wynegocjować te warunki korzystne dla polskiego przemysłu i również korzystne dla polskich sił zbrojnych, co powoduje, że nasze Leopardy nie będą już na końcu pod względem ich nowoczesności w zakresie czołgów Leopard używanych w Europie. Brane były pod uwagę trzy koncepcje modernizacji. Czołgi Leopard dwa A cztery mogły być modernizowane przez firmę K M W, czyli opiekuna klubu Leoben. Mogły być modernizowane przez drugiego współproducenta czołgów Leopard, jakim jest Rheinmetall, i trzeciego to była oferta tureckiego Aselsana. Wszystkie trzy oferty były dobrymi ofertami, niemniej jednak nie wszystkie były tak kompleksowe jak wybrana oferta Rheinmetalla. I tutaj wybraliśmy pewien balans, pewną równowagę pomiędzy ceną, zakresem modernizacji, jak również transferem odpowiedniego know-how i technologii do polskiego przemysłu.
Same czołgi są produkcji niemieckiej i tutaj duża część prac wymaga kooperacji z partnerami niemieckimi, ale te prace będą wy- wykonywane w zakładach w Polsce. Będzie to Bumar w Gliwicach, będą to zakłady W Z M O T w Poznaniu. Przedstawiciele tych zakładów byli na podpisaniu umowy w naszej siedzibie w Radomiu. I wierzymy, że ten potencjał, który posiadamy, uda nam się wykorzystać go do tego, żebyśmy stworzyli centrum serwisowe dla tego rodzaju pojazdów.
Skład konsorcjum, w którym jest Polska Grupa Zbrojeniowa, która ma pod sobą wszystkie, większość przynajmniej spółek polskiego przemysłu obronnego, wsparte wiedzą, doświadczeniem zagranicznego partnera, którym jest Rheinmetall, który ma doświadczenie w takich modernizacjach, gwarantują wykonanie tych zadań i w terminie, i zgodnie z założonym zakresem modernizacji.
Kolejną korzyścią dla polskiego przemysłu wynikającą z tego kontraktu na modernizację Leopardów jest maksymalne wykorzystanie polskiego potencjału tutaj na miejscu. To są właśnie Gliwice, to jest Poznań, Tarnów. Udało się z niemieckim kooperantem wynegocjować warunki, w których polski dostawca P C O wejdzie w łańcuch dostaw optyki przy zagranicznych kontraktach realizowanych przez, przez firmy niemieckie. W związku z tym no, tutaj coraz więcej, coraz bardziej dynamicznie ten polski przemysł rozwija się. Z jednej strony właśnie dzięki dużemu zaangażowaniu w projekty badawczo-rozwojowe, a z drugiej dzięki temu projektowi modernizacji i uzbrojenia polskich sił zbrojnych.
Czołg Leopard dwa P L y, oznacza to oczywiście kolejne lata pewnej przyszłości dla tych zakładów, które w ostatnich latach miały trudności z pozyskiwaniem zamówień. W tej chwili mają przed sobą kilka lat przede wszystkim wytężonej pracy, bo wojsko przede wszystkim oczekuje, że w latach dwa osiemnaście do dwadzieścia jeden sukcesywnie te czołgi, które w najbliższych tygodniach będą odbierane już z dziesiątej Brygady, będą trafiać po modernizacji, po pełnych testach, sprawdzeniach już zmodernizowane do jednostek.
Przemysł zbrojeniowy powinien spełniać takie dwa warunki. Pierwszy warunek to na pewno dostarczać sprzęt dla wojska zapewniający zdolności bojowe, a drugie właśnie przyczyniać się do rozwoju gospodarki, do, do rozwoju innowacji. Kontrakt na system Poprad absolutnie mieści się w tej filozofii. To jest nowoczesna technologia, tam jest bardzo nowoczesny radar towarzyszy tem, w tym systemie, wóz dowodzenia, cały efektor, bardzo skomplikowany, z głowicą optoelektroniczną, więc same, same nowości.
S P Z R Poprad, czyli samobieżny przeciwlotniczy zestaw rakietowy Poprad. Historia tego, tego całego systemu sięga dość głęboko, dość daleko, ponieważ ona sięga roku dwa tysiące pierwszego. Mniej więcej w tym czasie zaczęły się u nas w firmie prace nad tego typu sprzętem. Było to robione pod kątem, e, zapotrzebowania Wojska Polskiego i wówczas rozpoczęły się prace nad prototypem tego typu systemu. Systemu, który byłby mobilny, który, mm, wyposażony byłby w rakiety Grom polskiej produkcji, który miałby zdolność do działania zarówno zupełnie niezależnego od otoczenia, od środowiska zewnętrznego, jak również byłby zdolny do działania w takim środowisku, e, zintegrowanym, środowisku dowodzenia. System jest, e, bardzo mobilny, ma zdolność do przemieszczania się w trudnym terenie. E, Jego konstrukcja zapewnia bardzo szybki czas rozłożenia, czyli przejścia z tego trybu transportowego, z trybu przemieszczania się do trybu bojowego. Ten sprzęt jest groźny też dlatego, że on działa tak naprawdę w ukryciu. Jest to sprzęt, który nie ma żadnej emisji. Tak jak stacja radiolokacyjna emituje wiązkę radarową, tak nasz sprzęt jest wyposażony w sensory pasywne, w optoelektronikę i w związku z powyższym przechwyt tego celu, namierzenie celu, śledzenie aż do momentu zejścia rakiety z wyrzutni odbywa się w sposób całkowicie ukryty, czyli nie zostaniemy wykryci. Jeśli mierzymy do, do samolotu, ten samolot nie będzie miał żadnego sygnału o tym, że my ten samolot namierzamy. On jest wyposażony w cztery rakiety Grom, które są w stałej gotowości bojowej na wyrzutni i dodatkowo są cztery rakiety na wyposażeniu przewożone na platformie. Także po wystrzeleniu czterech rakiet po kolei jesteśmy w stanie bardzo szybko założyć kolejne cztery rakiety i dalej możemy prowadzić walkę tym sprzętem.
Poprad wreszcie wchodzi na uzbrojenie polskiej armii, co sprawia, że staje się systemem nie tylko dobrym, ale wiarygodnym, dlatego że za każdym razem, i tak samo robi polska strona, tak samo robią partnerzy zagraniczni, zawsze pierwsze pytanie, kiedy rozważają zakup jakiegoś sprzętu, to jest pytanie, kto tego używa i gdzie, i w jakiej ilości. I teraz my już będziemy mogli powiedzieć, Wojsko Polskie korzysta z Popradu. Zamówiono e, zestawy i e, te dostawy e, są rozciągnięte na, e, na najbliższe lata. I będziemy mogli się tym e, chwalić i miejmy nadzieję, że Wojsko Polskie również będzie nas w tym e, wspierało.
Projekt zasadza się na Na efektorach rakieta Grom, w przyszłości prawdopodobnie będzie to rakieta Piorun, ale może, pracujemy nad projektem, który ma inne jeszcze efektory, na przykład e, armatkę trzydzieści pięć milimetrów. Mało tego, to daje szansę, że jeśli będziemy je realizować dla Wojska Polskiego, eksportu. Są inne kraje już w tej chwili, które zainteresowane są tym systemem bardzo krótkiego zasięgu.
Armia Polska uzyskuje, otrzymując te zestawy, sprzęt naprawdę nowoczesny i odpowiadający wymaganiom współczesnego pola walki.
Przechodząc do kontraktu na modernizację i dostawę rakiet Spike, to mają być zestawy, które mają być wykorzystane do zamontowania na Rosomakach. To jest pewna nowość. Jeżeli chodzi o ilość, no ta ilość, rozumiem, jest determinowana potrzebami sił zbrojnych. Wierzymy w to, że, że w ramach planu modernizacji, szkolenia polskich sił zbrojnych polska armia będzie wreszcie ćwiczyła, będzie strzelała, będzie wykorzystywała te sprzęty, które, które posiada. Ci żołnierze będą nabywali nowe umiejętności, będą ćwiczyli, będą praktykowali z tym sprzętem, dzięki czemu również polski przemysł, tak jak Mesko, będzie mógł cyklicznie dostarczać nowe produkty, tak żeby te stany magazynowe były na właściwym poziomie.
Tutaj trudno mówić, który z tych programów był bardziej oczekiwany. Wszystkie były oczekiwane, zarówno Poprad, który dostarcza jak gdyby pierwszych jaskółek w zakresie dolnej warstwy obrony przeciwlotniczej. Spajki to oczywiście kolejna partia, to już jest kontynuacja programu P P K Spike, zakup tym razem samych pocisków bez wyrzutni, ponieważ te pociski są dedykowane pod wieżę bezzałogową, głównie dla K T O Rosomak.
Wierzę głęboko w to, że ta nić e, współpracy z Ministerstwem Obrony Narodowej pozwoli nam przez najbliższe lata w ten sam sprawny sposób realizować te kontrakty.
To są decyzje w dużej mierze naszych poprzedników. My uważaliśmy, że w tej sytuacji, w której się znajdujemy, zaprzestanie tych, tych postępowań i rozpoczęcie ich na nowo byłoby po prostu nieracjonalne. One na pewno są korzystne dla polskiej, czy stosunkowo korzystne dla polskiej gospodarki, budują pewien potencjał, chociażby jeżeli chodzi o kwestie Leopardów, ale także inne rozwiązania. Mamy nadzieję, że ten kierunek, w którym będziemy szczególnie uwrażliwieni na budowę potencjału polskiego przemysłu obronnego, że ten kierunek zostanie utrzymany, a nawet zwiększony, bo kluczem w bezpieczeństwie jest właśnie wykorzystanie polskiego przemysłu.